Mamy kolejną prezentację, tym razem model bardzo, bardzo znany na polskich drogach. Nie jest to Adventure, ale to jest model G S tysiąc dwieście, R tysiąc dwieście. Zobaczcie sobie. To jest ten model nie Adventure, ale model Triple Black. Bardzo mało jest tego na polskich drogach. Charakteryzuje się przede wszystkim innym lakierem. Ma kilka, jak wy jak widzicie tutaj, funkcji, taki można powiedzieć, ozdobników, czyli pokryte lakier, lakierem Black Storm Metallic, anodyzowane na czarno rury widelca. Jak widzimy tutaj, to jest to właśnie rama lakierowana. Tutaj jest cała rama lakierowana, to jest jakby nie w standardzie. Czarno-szare siodło z aplikacją, jak widzicie, G S. Dodatkowo ono jest jakby przystosowane troszeczkę dla mniejszego ridera, bo jest jakby obniżone, to jest dodatkowy, dodatkowy atut. Dynamiczne światło stopu D B L, komputer pokładowy, wszystko jest tutaj opisane, szczegóły są w opisie. Cena pierwotna była sześćdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset, jest na chwilę obecną promocja sześćdziesiąt pięć tysięcy i w takiej cenie będziemy oferować ten motocykl z transportem w dowolne miejsce w Polsce w oczywiście cenie. Z naszych czynności tylko trzeba było go przygotować, sprawdzić, założyć kufry, bo dokupiliśmy do niego zestaw kufru, bo wiemy, że jak ten motocykl jest wykorzystywany, sprawdzony komputer, wszystko jest w nim naprawdę bardzo dobrym stanie, czy opony, czy klocki, nie można się tutaj do niczego doczepić. System oczywiście bezkluczykowy. Zaraz Wam pokażę, ile ma przejechane, a wcale nie dużo, bo około, już sprawdzamy sobie, czterdzieści siedem tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt jeden. Rocznik dwa szesnaście dodam, e, uchwyt na nawigację oryginalną do B M W, oczywiście szybka, wszystko w nienagannym stanie, e, wszystkie te funkcje już znane w B M C, o których nie będę mówił, podgrzewane manetki, tempomat, e, komputer, e, zawieszenie regulowane, e, które można sobie, e, dowolnie ustawić, trzy tryby, e, więc to na pewno jest duży plus tego motocykla. E, jest to oczywiście Dynamic S A, którym, z którego słynie ten motocykl, e, i bardzo fajnie można śmigać. Oczywiście te, e, lampy stopu. Oponka tył tak mniej więcej wygląda. Nie jest jakoś najświeższa, ale też nie jest jakby najstarsza. Wał, to wszystko wygląda tutaj świetnie. Świeży rocznik, mały przebieg. Od tej strony mono wahacz, zobaczcie, jak to ładnie wygląda, szprychy, wszystko jest w bardzo dobrym, e, stanie. Kufry nówki, nieporysowane. I odpalamy go. Wszystko czyściutkie, równe. Bezwypadkowy oczywiście pojazd.
Silniczek suchy. E, jak Wam się podoba ten motocykl? Mi bardzo fajnie. I Africa Twin, i e, Honda S T tysiąc trzysta, czy B M W G S tysiąc dwieście. Już dawno nie mieliśmy tak dobrej kolekcji, w tak dobrym stanie technicznym. Wszystkie pojazdy od razu z automatu z trzymiesięczną gwarancją rozruchową, z transportem w cenie detalicznej z ogłoszenia, czy ze strony, czy z Otomoto, czy z O L X-a w cenie. Śmiało można przyjechać z bardzo daleka, motocykle są sprawdzone w z bardzo dobrym stanie technicznym. My, mam nadzieję, się zobaczymy u nas w salonie, zbijemy pionę i zakupicie sobie ten bardzo fajny motocykl, jak tamte poprzednie.